Cześć, zobaczcie, mamy tutaj do policzenia granicę funkcji wymiernej przy x dążącym do minus jeden, więc na początku zliczamy sobie po podstawieniu minus jeden, jaka nam wyjdzie tutaj granica, bo może od razu da się policzyć. I podstawiam minus jeden. X do trzeciej to będzie wtedy minus jeden, czyli mam tutaj minus jeden plus jeden, czyli na górze mam zero i na dole mam minus jeden plus jeden też zero, czyli mamy zero przez zero, to symbol nieoznaczony, a czyli to znaczy, że musimy przekształcić sobie ten wzór funkcji. I zrobimy to sobie na podstawie wzorów skróconego mnożenia. Tam w lewym dolnym rogu znajdziecie ten wzór, który znacie z tablic na pewno. I no to przekształcamy sobie, tak? Limes x dąży do minus jeden i mamy tak, w liczniku będzie x plus jeden w nawiasie x kwadrat, odjąć x, dodać jeden. Jak wiecie, wzory skróconego mnożenia to są jedyne wzory w tablicach tych maturalnych na przykład, w których nie mamy w ogóle myśleć o znakach. Przepisujemy znaki tak, jak są napisane. I teraz x plus jeden mamy w mianowniku. I x plus jeden nam się skraca. I teraz sobie sprawdzimy granicę. Mamy tak, w mianowniku mamy oczywiście jeden. I teraz w liczniku mamy minus jeden do kwadratu, czyli jeden, odjąć minus jeden, czyli dodać jeden i dodać jeden, czyli to znaczy, że nasza granica to jest trzy.